Mieszkające na terenie Bydgoszczy.
Wystarczyło prawo jazdy kategorii B, kask i sprawny samochód, by poczuć się jak kierowca rajdowy. Podczas trzeciej rundy zawodów włocławski mistrz kierownicy nie brakowało adrenaliny i widowiskowych przejazdów. Organizatorem zawodów był Automobil Klub Włocławski.
Wystartować może każdy, kto posiada auto sprawne oczywiście, kto posiada umiejętności, chęci do tego, żeby w takiej imprezie wystartować. Jeździmy na czas. Każdy zbiera swoje indywidualne punkty do klasyfikacji generalnej, do klasyfikacji poszczególnej rundy. Są to imprezy amatorskie typowo. Na pewno pomagają w życiu, bo nieraz są takie sytuacje, że musimy coś tam nagle ominąć, coś tam nagle zrobić, a wszystkie te utrudnienia, które my stawiamy na trasie, czyli szykany, słupki, pachołki, jakieś tam slalomy, prowadzą do tego, że uczymy się panować coraz lepiej nad kierownicą.
Tutaj dopuszczone są samochody, które mogą normalnie poruszać się po ulicy, natomiast dla bezpieczeństwa i dla łatwiejszego jeżdżenia samochody są modyfikowane. Mamy zamontowane pasy szelkowe, które ułatwiają prowadzenie samochodu. Są zmienione hamulce, auto jest odelżone, wyjęte są ze środka wygłuszenia różnego rodzaju. No, brakuje jeszcze klatki.
Od zawsze miałem taką smykałkę do szybkiej jazdy. Na ulicach lepiej tego nie robić, więc wymyśliłem, że trzeba to robić w jakiś taki cywilizowany, unormowany sposób. Można się wyszaleć, na jakiś czas starczy, człowiek wtedy trochę inaczej zachowuje się na drodze. Myślę, że lepiej.